Illustrator posiada narzędzia, które znacznie ułatwiają naszą pracę. Na pewno do takich narzędzi należy zaliczyć miarki, siatkę i linie pomocnicze. Zacznijmy od miarek. Żeby je wyświetlić, wchodzimy w menu View, a następnie wybieramy opcję Rulers i dalej Show Rulers. Ale zauważ tutaj również, że jest skrót klawiaturowy Ctrl R i na pewno warto ten skrót zapamiętać. Proszę bardzo, wyświetliły się tutaj wokół obszaru roboczego miarki. Natomiast po naciśnięciu Ctrl R te miarki znikają i kolejne naciśnięcie znowu się pojawiają. Każda miarka ma oczywiście jakąś jednostkę miary. Tak samo te miarki w Illustratorze oczywiście również mają swoje jednostki. Ale te jednostki możemy oczywiście zmienić. W tym celu naciskamy tutaj przycisk Preferencje, czyli wchodzimy w preferencje programu i tu wybieramy pozycję Units, czyli jednostki. W tym momencie widzisz, że wybrane są milimetry. Możemy na przykład to zmienić na centymetry lub punkty albo piksele, w zależności od tego, co potrzebujemy. Załóżmy, że będą to centymetry. OK. I już widzisz, zmieniły się tutaj te jednostki na miarkach. Każda miarka ma również tak zwany swój punkt początkowy, bo zauważ, że właśnie tutaj ten górny lewy róg dokumentu to są wartości 0. Ja może to zbliżę, o, żeby lepiej to widzieć. Tutaj dokładnie ten narożnik to jest punkt zerowy i w Y, i w X jest to 0. Ale ten punkt początkowy można również przesunąć w inne miejsce. Przypuśćmy, że masz jakiś obiekt, może być to na przykład wizytówka, i chciałbyś teraz, aby jakby punkt początkowy zaczynał się od właśnie lewego górnego rogu wizytówki, a nie całego obszaru roboczego.
Więc możesz to oczywiście zrobić, łapiąc tutaj za ten obszar, klikając w tym obszarze takim środkowym, przytrzymując przycisk myszy i przeciągając ten celownik w miejsce, gdzie chcesz, aby był punkt początkowy. Gdy puścisz przycisk myszy, zauważysz, że tutaj właśnie jest już punkt początkowy miarki. To oczywiście jest bardzo istotne w różnego rodzaju precyzyjnym przemieszczaniu obiektów. Tutaj jest taki napis Transform, czyli otwieramy panel transformacji i zauważ teraz, że no tutaj minimalnie mi nie dociągnęło się to idealnie do tego zera, więc wyzerujemy to 0 i w Y 0. Ale teraz powiedzmy, że mamy jakiś inny obiekt, powiedzmy, niech to będzie takie kółko, który chcielibyśmy, żeby był tutaj od krawędzi tej wizytówki, załóżmy, oddalony równo po centymetrze. Więc wystarczy, że w panelu Transform, oczywiście mając zaznaczony tutaj ten kwadracik w lewym górnym rogu, czyli żeby pomiar był robiony od górnego lewego rogu, wpiszemy tutaj tu centymetr i tu centymetr. Proszę bardzo. Już ten obiekt jest idealnie i tu, i tu oddalony o odległość 1 centymetra. Także między innymi do tego służą miarki i o tym precyzyjnym pozycjonowaniu jeszcze będziemy się uczyć w dalszych lekcjach. Na razie tylko zaznaczam ten temat i pokazuję Ci, na czym to polega. A może jeszcze przywrócę to. Teraz zajmiemy się liniami pomocniczymi. Linie pomocnicze to bardzo użyteczne narzędzie. Pozwalają one, oczywiście przy włączonych miarkach, wyciągnąć, jak gdyby klikając na miarce i wyciągając z niej, przeciągając przy przyciśniętym przycisku myszy takie linie. Można tą linię po prostu gdzieś pozostawić, tylko ona w tej chwili nam zniknęła. Dlaczego ona nam zniknęła? Ponieważ mamy w tej chwili, nie mamy włączonego wyświetlania linii pomocniczych. Aby je wyświetlić, wchodzimy w menu View, Guides, Show Guides, czyli wyświetl linie pomocnicze i również skrót klawiaturowy Ctrl cudzysłów, przepraszam, Ctrl średnik.
Proszę bardzo, pojawiła się taka linia. Ona specjalnie jest zaznaczona takim kolorem jaskrawym, abyś mógł ją spokojnie odróżnić od pozostałych obiektów. Oczywiście w opcjach możemy ten kolor również zmienić. I takie linie pomocnicze, jeśli mają być pionowe, to wyciągasz je oczywiście z tej pionowej linijki. O, teraz tam się przesuwa tutaj ten dokument. Możesz te linie pomocnicze w różnych miejscach układać tam, gdzie ich potrzebujesz. Jeśli potrzebujesz linie pomocnicze w poziomie, to wyciągasz jej z tej linijki, z tej miarki. Jeśli chciałbyś, aby ta linia pomocnicza była idealnie ułożona według jednostek miary, które są tutaj na miarkach, to po wyciągnięciu jej z tej miarki przyciskasz klawisz Shift i w tym momencie ona jak gdyby przeskakuje już dokładnie po tej podziałce, którą widzisz u góry. Jest wtedy idealnie wypozycjonowana według tej podziałki. Oczywiście co do linii pomocniczych, to jeszcze możemy je blokować. One w tym momencie właśnie są zablokowane domyślnie, czyli nie możesz już ich ponownie przesunąć. Są po prostu zablokowane. Jeśli chcesz je odblokować, wystarczy z menu View, Guides odznaczyć tą opcję Lock. I teraz już da się zaznaczyć taką linię pomocniczą i ją na przykład przesunąć lub na przykład obrócić. Załóżmy o 45 stopni. Teraz tego nie widać, oddalę to. Ona nam uciekła, ta linia, bo środek obrotu był w innym miejscu. Proszę bardzo, mamy linię pomocniczą pod kątem. Czasem może być taka potrzeba. Bardzo użyteczną funkcją, może zablokujemy sobie z powrotem tę linię. Bardzo użyteczną funkcją jest, to wyrzucimy, narysujemy sobie jakiś kwadracik, jest funkcja przyciągania do linii pomocniczych. Przyciąganie włączamy funkcją Smart Guides, czyli można by to przetłumaczyć jako inteligentne linie pomocnicze. I również ważny skrót klawiaturowy Ctrl U.
Gdy włączymy tą funkcję, to Illustrator będzie oczywiście obiekty przyciągał do naszych linii pomocniczych. Zobacz, że wtedy one również się podświetlają i w bardzo wygodny i wyraźny sposób widzimy, że obiekt jest idealnie wypozycjonowany względem tych linii. Oczywiście nawet wtedy, gdy przesuwamy ten przedmiot, zauważ, że rysuje się taka linia, że wtedy jesteśmy pewni, że ten obiekt przesuwa się idealnie w linii prostej. Jest to bardzo fajne narzędzie i warto z niego korzystać. Oczywiście wtedy po najechaniu również na obiekt dostajemy informację o tym, że jest to na przykład ścieżka. To wszystko zapewniają nam funkcje przy włączonych inteligentnych liniach pomocniczych. OK, możemy sobie je wyłączyć, Ctrl U. I obiekt już nie jest przyciągany. Czasami jest to oczywiście potrzebne. Możemy również teraz ukryć nasze linie pomocnicze. Często się tego używa, gdyż pracując nad projektem, potrzebujesz czasami widzieć linie pomocnicze, ale często też potrzebujesz je schować, żeby nie zakłócały ci widoku kompozycji całego projektu. Na koniec jeszcze pokażę Ci, co to są siatki. Siatka w Illustratorze oczywiście może pokrywać, tak jak papier milimetrowy, całą powierzchnię naszej kompozycji, naszego obszaru roboczego. W tym celu włączamy opcję Show Grid. Zauważ, że siatka pojawiła się i ona jest widoczna tutaj jak gdyby poza obszarem roboczym. Dlaczego tak się dzieje? Jeśli wejdziemy w preferencje, to tutaj Guides and Grids mamy opcję do ustawiania. Tak jak Ci już wcześniej mówiłem, możesz tutaj również zmienić kolor właśnie tych linii pomocniczych, a tutaj są opcje do ustawień siatki. Po pierwsze możesz zmienić jej kolor. Po drugie możesz spowodować, żeby to nie były linie, a tylko takie jakby linie kropkowane.
Tutaj ustawiamy, no, jak gdyby jej częstotliwość pojawiania się tej siatki, czyli tą jednostkę, główną jednostkę miary. A tutaj jeszcze taki jakby podpodział, czyli ja tutaj to ustawiłem w ten sposób, że chcę, żeby ten główny podział był co 1 cm, a podpodział co 1 mm, czyli wiadomo, dlatego wpisana jest tutaj dziesiątka. Ale zauważ, że tu jest taka opcja zaznaczona Grids in Back. Chodzi o to, że w tym momencie siatka jest jak gdyby pod spodem. Gdy to odznaczymy, siatka wchodzi nam na dokument. Ale żeby to zobaczyć, to wypełnimy ten prostokąt jakimś kolorem. Proszę bardzo, teraz ją widzimy. Czasem jest to potrzebne, ale z reguły siatka może być jak gdyby w tle. Przepraszam, preferencje i tutaj zaznaczamy to. Może ona być w tle dlatego, że pomimo, że jej nie widzimy tutaj, to i tak ta siatka jak gdyby działa. To znaczy, jeśli włączymy jej funkcję Snap to Grid, czyli przyciągaj do siatki, to wówczas obiekt skacze nam dokładnie po tych liniach siatki. I zawsze możemy go też precyzyjnie wypozycjonować, pomimo że tej siatki tutaj na wierzchu nie widzimy. Także jest to bardzo wygodne narzędzie pomocnicze i na pewno będziesz z niego również korzystał. Warto też zapamiętać skrót klawiaturowy Ctrl cudzysłów. Chowanie i pokazywanie siatki, czyli robimy to Ctrl cudzysłów, naprzemiennie chowa nam i pokazuje siatkę. Poćwicz to sobie, bo warto to naprawdę dobrze sobie utrwalić, gdyż często korzysta się z tych narzędzi pomocniczych, a sam zobaczysz to w późniejszej części kursu. Dziękuję.